Stu? Unikasz mnie? Melissa! O Boże, co z Twoim zębem? Znasz Alana? Brat Tracy. Czemu nie oddzwaniasz? Zaszły komplikacje. Dzwoniłam do motelu w Napa. Nie widzieli cię tam. Bo nie pojechaliśmy do Napa. O co kurwa chodzi? Pojechaliśmy do Las Vegas. Ty w Las Vegas? Czemu? Bo mój najlepszy kumpel się żenił, a faceci tak robią. Ale nie ty. To czemu to zrobiłem? Wyjaśnij mi. Czemu? Mam już dość robienia wyłącznie tego, czego ty chcesz. W zdrowym związku facet musi czasem robić to, czego on chce. To tak nie działa. Nie działa w moim przypadku. Oh, really? yeah. Naprawdę? Od kiedy? Od kiedy przeleciałaś kelnera na rejsie w czerwcu. Mówiłeś, że barmana. Racja, mój błąd. Przeleciałaś barmana. Idiota. A ty... jesteś taka zła. Do szpiku kości. Alan. Zatańczymy?